Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dariusz Hałdys. Wszystkie aktualności związane z moją działalnością znajdziesz na haldys kropka p l. Dzisiaj o efekcie śnieżnej kuli, czyli jak procent składany buduje sukces w pracy i w życiu prywatnym. Ale najpierw zacznę od cytatu. I będzie to cytat ze świata finansów. Z majątku Warrena Buffeta wynoszącego osiemdziesiąt cztery i pół miliarda dolarów, osiemdziesiąt jeden i pół miliarda dolarów to pieniądze, które zdobył po ukończeniu sześćdziesięciu pięciu lat. Nasze umysły nie potrafią ogarnąć takich absurdów. Morgan Housel. Słowa te są z roku dwa tysiące dziewiętnastego, no a aktualny majątek Warrena Buffeta to już ponad sto pięćdziesiąt miliardów dolarów. I Warren Buffett to legendarny amerykański inwestor, przedsiębiorca i filantrop urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Zaczął jednak już inwestować małe kwoty jako jedenastolatek. No i po dekadach kumulacji, dzięki reinwestycji swoich zysków, zbudował fortunę. I to właśnie Warren często mówi, że procent składany to ósmy cud świata. Co tu zostało w ogóle wypowiedziane, gdzie okazuje się, że do sześćdziesiątego piątego roku życia Warren Buffett zgromadził tylko trzy miliardy dolarów, a aktualnie jest ich już ponad sto pięćdziesiąt. No, to dlatego, że przeceniamy to, co można zrobić w tydzień, a nie doceniamy tego, co można zrobić w rok. I wcale nie potrzeba jakiejś potężnej siły, żeby wywołać potężne rezultaty. James Clear przedstawia procent składany w następujący sposób. I uwaga. Jeśli stajesz się o jeden procent lepszy każdego dnia przez rok, to na koniec będziesz trzydzieści siedem razy lepszy na koniec tego roku. Natomiast jeśli stajesz się o jeden procent gorszy każdego dnia, to na koniec roku spadniesz praktycznie do zera. I najlepiej to obrazuje przykład języków obcych. To jest coś, co przyszło mi aktualnie do głowy, gdzie codziennie podnosisz swoje umiejętności, korzystasz z tego języka, w zależności jakiego się uczysz albo jakim się komunikujesz, czy to jest niemiecki, angielski, francuski, hiszpański. Codziennie o jeden procent jesteś lepszy, no to po roku jesteś trzydzieści siedem razy lepszy niż byłeś na początku tego roku. Bo rozmawiasz, konwersujesz, piszesz, komunikujesz się z ludźmi i cały czas dokładasz do tego swojego zasobu słów kolejne rzeczy, kolejne słowa, kolejne sformułowania, kolejne zdania i tak dalej. Natomiast jeśli zaczynasz, albo może inaczej, przestajesz używać danego języka, to nawet jeśli go się bardzo dobrze nauczyłeś, tego języka obcego, to okazuje się, że po roku czasu to twoje umiejętności spadną praktycznie do zera versus to, co były na początku roku. Czyli nie w ogóle do zera, ale do zera versus to, co było na początku roku. I podczas jednego z moich wystąpień wspominałem, że gdy wróciłem po trzymiesięcznym L cztery do życia zawodowego i zacząłem znowu korzystać z języka niemieckiego, który przed moją przerwą był bardzo dynamicznie wykorzystywany, to pierwsze dni były dla mnie bardzo dziwne. Wielu rzeczy nie rozumiałem, a to były tylko trzy miesiące. A co by było, gdybym nie używał tego języka przez cały rok? No i przejdźmy teraz do jakiegoś ruchu, chodzenia dziesięciu tysięcy kroków dziennie. No i okazuje się, że to jest stały koszt, żeby tego nie mylić z procentem składanym. Wytłumaczę, na czym polega ta różnica. Bo chodzenie codziennie dziesięć tysięcy czy dwanaście tysięcy kroków, w zależności od tego, jaki masz cel, to jest progresja liniowa. No ale to, co się dzieje wewnątrz, to, co się dzieje pod maską cudzysłów, to już czysta matematyka procentu składanego. Dlaczego? No spójrzmy na twoją wydolność. Dzięki temu, że chodzisz, twoje serce staje się silniejsze. Silniejsze serce to lepsze dotlenienie mózgu, lepiej dotleniony mózg to szybsza nauka, szybsza nauka to lepsze wyniki w pracy. No i co jest naszym efektem? Efektem jest to, że po roku dziesięciu tysięcy kroków dziennie, no męczy cię to wszystko mniej niż na samym początku. Ja w zeszłym roku, roku dwa tysiące dwudziestym piątym, zrobiłem ponad pięć milionów kroków w całym roku. To już był, został zbudowany nawyk i dzisiaj, kiedy idę w góry, oczywiście też było wiele tras górskich, natomiast męczę się zdecydowanie mniej. Zdecydowanie ta forma jest lepsza. Zaczęło się od tej progresji liniowej, oczywiście, ale ten procent składany jest niesamowity. Dlatego tym efektem jest to, że po pierwsze męczysz się mniej, ale też masz cudzysłów taką nadwyżkę energii, którą inwestujesz w inne obszary. To jest ten procent. To jest taka twoja bazowa biologia. Ona zarabia na siebie. Możesz gdzie indziej tą energię używać. I wielokrotnie ze swoimi znajomymi ro-, rozmawiałem na temat pracy, gdzie po pracy ma być jakiś wysiłek fizyczny. I często ludziom jest się ciężko zmotywować, bo są zmęczeni po pracy. Natomiast jak zaczniesz robić aktywność fizyczną, to nagle okazuje się, że masz wieczorem jeszcze więcej energii i możesz dalej funkcjonować, bo był wysiłek fizyczny. Natomiast to jest taki Tutaj przerywnik do tego naszego procentu składanego. No i załóżmy z czytaniem książki. Możemy mieć też przykład. No bo mamy liniową tą progresję, czyli dziesięć stron książki dziennie w jakiejś tematyce, w której się rozwijasz, w której cię to interesuje. I po roku masz trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt stron. Ok. No natem-, natomiast procentem składanym będzie to, że ta wiedza z tych dzisiejszych stron pozwala ci zrozumieć trudniejszą koncepcję jutra, można tak powiedzieć. Dzięki temu w trzecim miesiącu nie tylko czytasz, ale rozumiesz głębiej i łączysz fakty. A co dopiero po roku, kiedy przyswajasz więcej informacji, wdrażasz je w życie i jesteś o jeden procent lepszy. Dlatego wnioskiem może być, że nie stajesz się lepszy o jeden procent w czytaniu. No bo to znaczyłoby, że codziennie musiałbyś czytać o jeden procent więcej. Wtedy byłbyś lepszy w czytaniu albo szybciej i tak dalej, i tak dalej. Ale o jeden procent mądrzejszy dzięki temu, co już wiesz. Nowa wiedza wchodzi w interakcję ze starą. Oczywiście szybkość czytania jest też tutaj istotna, bo zauważysz, że będziesz czytał tyle samo stron, ale nagle okaże się, że potrzebujesz mniej czasu na przeczytanie tego tekstu, że idzie ci płynnie, idzie ci lepiej, ale też zasób twojego słownictwa wzrasta. Twój sposób wysławiania się to jest też duża wartość dodana. Z progresji liniowej, gdzie mamy dziesięć stron dziennie, okazuje się, że mamy procent składany w kontekście twojego wysławiania się. No i załóżmy, że mamy progres w pracy. Tak? Jeśli codziennie poprawiasz swój progres w pracy o jeden procent, czy też wszystkie procesy aktualizujesz to, co robisz, i to nie chodzi o to, że pracujesz jeden procent czasu więcej, załóżmy. Chodzi o to, że robisz to samo, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu. Ten jeden procent, który urwałeś dzięki sprytowi, jutro możesz zainwestować w naukę nowej umiejętności. No bo przecież lata temu, aby coś, coś przetłumaczyć, używaliśmy słowników w kształcie książki. A nawet nie w kształcie książki, ale w ogóle papierowych słowników. Trzeba było tam sobie przetłumaczyć to wszystko, później zbudować zdanie, a już nie mówię o gramatyce. Natomiast aktualnie korzystamy z tłumacza, który bardzo usprawnia naszą pracę. Pracowałem w pewnej organizacji, gdzie planowanie odbywało się w Excelu, zamiast w jakimś systemie, który mógłby wiele zaoszczędzić. Ta efektywność zdecydowa- zdecydowanie byłaby inna, jeśli użylibyśmy jakiegoś systemu E R P, na przykład S A P, załóżmy.
Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o procent składany. To jest tak zwane reinwestowanie zysków. W finansach reinwestujesz właśnie odsetki i to robił Warren Buffett. Reinwestował cały czas. A w życiu reinwestujemy zaoszczędzony czas, bo jesteśmy na przykład sprawniejsi dzięki temu, że ćwiczymy albo oszczędzamy czas, bo lepiej funkcjonujemy, pewne rzeczy robimy szybciej. To, co wspomniałem o tym Excelu, możemy planować w systemie. Ale też zaoszczędzimy energię, mamy lepszą kondycję, nasze ciało lepiej funkcjonuje. Ja przypominam sobie taką sytuację, gdzie zacząłem regularnie sypiać po osiem godzin, używać wieczorem niebieskich okularów blokujące światło i zacząłem starać się funkcjonować, taką, wprowadzić higienę snu. I nagle okazało się, że mam zdecydowanie więcej energii. Nawet nie wiedziałem, że można mieć tak dużo energii. No i jeśli nie spróbujesz, to okazuje się, że można przeżyć wiele lat, nie wiedząc, jak duży potencjał w nas jest. Natomiast też tutaj ważne jest zaufanie, bo za każdym razem, kiedy dowieziemy projekt, to procentuje przy kolejnym na przykład zleceniu albo przy kolejnym awansie w pracy, przy kolejnej podwyżce, to jak jest się postrzeganym. I to samo przecież dotyczy relacji, gdzie codziennie pięć minut rozmowy z bliskimi buduje więzi silniejsze niż okazjonalne gesty. To jest ten nasz procent składany. I każdego dnia o jeden procent lepiej buduje niesamowite rezultaty. Osiąganie celów poprzez zbudowanie systemu, który jest oparty właśnie o jeden procent każdego dnia lepiej, jest zdecydowanie przyjemniejsze. No a dlaczego? Ponieważ w fizyce najwięcej energii potrzeba, aby ruszyć nieruchomy przedmiot z miejsca. No i załóżmy w życiu, to jest ten pierwszy tydzień diety, pierwsza godzina nauki jakiegoś języka, czy pierwszy telefon do klienta albo pierwsza jakaś rozmowa. Jeśli czujesz ogromny opór, to nie znaczy, że robisz coś źle. To znaczy, że walczysz z fizyką. Twoje życie jest w stanie spoczynku i potrzebuje ogromnej siły, żeby w ogóle nadać temu wszystkiemu pewien kierunek. I to wszystko, o czym mówię, z powodzeniem można zastosować również w pracy zespołowej, gdzie każdego dnia dokładając jeden procent osiągamy wyjątkowe rezultaty. I taka sytuacja miała miejsce, gdzie jednemu ze swoich zespołów powtarzałem, że nasza codzienna praca ma być wizytówką. Gdy klient przyjeżdża na wizytację, jakiś audyt, nie musimy się szczególnie przygotowywać, bo naszym celem jest poprawiać się każdego dnia, a nie robić wielkie zrywy jak wielu studentów przed sesją. Zobacz, ile jest wtedy materiału do ogarnięcia.
Cały zespół biega, do tego wszyscy są zestresowani, nie korzystają ze swoich zasobów, bo cały czas jest nerwówka. A tym jednym procentem każdego dnia, kiedy dokładamy, budujemy niesamowite rezultaty. Dlatego też często jest tak, że wielu ludzi ma postanowienia noworoczne związane z sylwetką, ze zgubieniem wagi. No i im większa ta waga, to się okazuje, że ciężko jest się ruszyć, to jest trudne. I ona na początku, może się okazać, będzie bardzo mocno leciała w dół, będzie progresowała, ale w pewnym momencie się zatrzyma, bo my chcemy bardzo szybko widzieć wyniki. Natomiast w długim horyzoncie, podczas tego całego roku, kiedy sylwetka zacznie się zmieniać, bo przecież, przecież mięsień też swoje waży, to wszystko będzie miało sens. Dlatego na koniec coś, co działa na wyobraźnię, bo przecież lubimy liczby, a tematy finansowe to już w ogóle bardzo mocno nas pobudzają. I wyobraź sobie, że sto złotych jest pomnażane jeden procent dziennie. Ile będzie warte po miesiącu? No ja zrobiłem sobie wyliczenia, więc od razu ci powiem. Jeśli twoje sto złotych każdego dnia będzie o jeden procent większe niż dnia poprzedniego, to na koniec miesiąca będziesz miał sto trzydzieści siedem złotych siedemdziesiąt osiem groszy. No ciekawe, czyli trzydzieści siedem siedemdziesiąt osiem to jest nasz wzrost. Ale już po dziewięćdziesięciu dniach, czyli po trzech miesiącach twoich kroków, twojego czytania, twoich zdrowych nawyków, twoich budowania relacji, będziesz miał tysiąc czterdzieści siedem złotych, czyli ze stówki masz już ponad tysiąc złotych. Ale uwaga, to co nie doceniamy. Po roku to sto złotych, które będzie się zwiększało o jeden procent każdego dnia versus dzień poprzedni, po roku będziesz miał już trzydzieści siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt trzy złote. I nie pokazuję ci tego po to, żebyś zobaczył jakiś wyjątkowy progres i szukał teraz instrumentów finansowych. Absolutnie nie. Ale żebyś zobaczył, jakie zwroty daje procent składany w każdym obszarze twojego życia. Bo czy to są relacje, czy to jest obszar zdrowotny, sportowy, kompetencyjny, czy jest mowa o twoich umiejętnościach, to każdego dnia, kiedy będziesz dokładał coś, to zdecydowanie będziesz o jeden procent lepszy i nie będziesz musiał robić takich zrywów w życiu, o których wspomniałem powyżej. Natomiast uwaga, to co jest bardzo istotne. Przypominam sobie taki cytat slang z jednej z organizacji, kiedy przyszedł lider firmy kontrolu- kontrolującej części, sprawdzającej i tak jak mówi się, kto się nie rozwija, ten się zwija. Taki był cytat tej osoby, bo normalnie to on brzmi cudzysłów, oczywiście normalnie w tej pierwszej wersji, kto się nie rozwija, ten się cofa. Natomiast ten człowiek powiedział to dobitnie i wszyscy to zapamiętali. Czyli kto się nie rozwija, ten się zwija. Jeżeli w ciągu roku będziesz o jeden procent gorszy, to niestety, ale dojdziesz tak naprawdę do zera. I już na koniec słuchałem bardzo dobrego, powiedziałbym fenomenalnego, fenoma, fenomenalnego wywiadu z Robertem Kubicą. Natomiast powiem, że był bardzo dobry z tego względu, że to jest moja subiektywna opinia. I Robert Kubica powiedział tam, że nigdy nie był z siebie tak w pełni zadowolony z tego, co robi, z tych wyników, bo na tym poziomie, na którym jeździł, to tylko właśnie chęć doskonalenia każdego dnia sprawiła, że osiągnął taki poziom. I cały czas wychodzi z tego założenia, że cały czas można coś poprawić. Mówi, nie ma ide- idealnego okrążenia. My się tylko zbliżamy do idealnego okrążenia. Możemy się poprawiać. I tak to jest z nami, ludźmi. Gdzie ja przed chwilą miałem przecież przejęzyczenie i to dwukrotne. I puszczę to z tego względu, że z każdym następnym nagraniem będę się poprawiał. I ty z każdym następnym swoim działaniem będziesz się poprawiał, bo przecież kiedyś nie chodziłeś, kiedyś nie mówiłeś, nie znałeś języka. To samo dotyczy mnie. Nie wiedziałem nawet, jak nagrywać podcasty. Natomiast każdego dnia staraliśmy się robić coś, co powoduje, że dzisiaj jesteśmy tymi ludźmi. A za rok, za pięć lat będziemy jeszcze innymi osobami. I wierzę w to bardzo, że będziemy cały czas się zbliżać do tych osób, do tej osoby, którą chcemy być, a nie tej osoby, która znała język angielski czy też inny język i nagle go zapomniała, bo go przestała używać, albo innej umiejętności niestety już nie umie, bo przez ostatnie pięć lat tego nie robiła, albo ostatni raz robiła jakąś czynność zdrowotną pięć lat temu, czynność sportową pięć lat temu i dzisiaj niestety jej wyniki znacząco się pogorszyły. Więc twoje wyniki mogą być lepsze, ale też mogą być gorsze, bo jeden procent składany, czyli ten procent składany działa i pracuje dla ciebie, ale jak ty nie chcesz z nim pracować, to niestety też on działa w przeciwnym kierunku. Magia procentu składanego w życiu.
Wszystkie informacje związane z moją stroną znajdziesz na haldys kropka p l, a tymczasem życzę Ci oczywiście nie tyle co powodzenia, natomiast wytrwałości, dyscypliny i pamiętaj to, co powiedziałem z jedny, w jednym z poprzednich podcastów. Zaczyna się luty, a tak naprawdę zaczął się luty, bo publikacja tego odcinka jest czwartego lutego, zaplanowana czwartego lutego, trzeciego lutego, we wtorek, więc mamy trzeciego lutego, wtorek. Jeżeli styczeń nie zrealizowałeś swoich celów tak jak chciałeś, to nic, możesz zacząć od początku, możesz zacząć od nowa. Masz luty, masz kolejne możliwości. To jest kolejny dzień i kolejny miesiąc tego roku. Dariusz Hałdys, haldys kropka p l.